Żołnierz Federacji Rosyjskiej, znajdując się w donieckim obwodzie w stanie, no jest pijany i opowiada o stratach składu osobowego. Rozpieprzyli moździerzą, kurwa, to wszystko. Tam, gdzie dzwonię, to już nic nie ma. Aha, duży rów. Więcej nic nie ma. Co to? Także jak ja mówię, że ja się postaram, to nie oznacza, że ja dałem ci słowo, że trzeba czekać i trzeba czekać właśnie w ten dzień. Czy ty się nachlałeś? Co? No ja tak. A co tu jeszcze robić? W piździe to mam. Dzisiaj napierdoliłem się, jestem pijany, kurwa. Haha, zauważyłem. Przeżyliśmy. My, piechota, jesteśmy siłą. Wiesz, ile z 300 osób zostało żywych? 72 osoby z 300. Reszta albo 300, albo 200, kurwa. My piechota, my jesteśmy w dupie.